Może ja zadam pytanie.
Proszę bardzo.
Mikrofonu, czy mogę stąd zadać?
Proszę mikrofon i
Panie Stanisławie, ja mam takie pytanko, czy poza tą jaskółką nadziei, którą jest minister spraw zagranicznych, pan widzi jeszcze jakieś nadzieje na to, że nasi w jakichkolwiek innych ministerstwach ludzie mogą nawet skorzystać z takiej pięknej karty jak osłabiona Ukraina?
Przepraszam, niech pan ostatnie zdanie powtórzy, bo nie dosłyszałem dobrze.
Czy w tej sytuacji, którą
Tak?
mamy i w tym obozie rządzącym, poza ministrem spraw zagranicznych, widzi pan jakąś jaskółkę nadziei, żeby akurat ci rządzący potrafili skorzystać z okazji nawet osłabionej Ukrainy?
No niestety nie. Muszę ze smutkiem. No, nadzieja jest zawsze, dopóki mamy państwo. Dopóki mamy państwo. Co prawda w tej chwili właściwie zrzekliśmy się suwerenności. Oto w ostatnim tygodniu. Zrzekliśmy się suwerenności, bo już podpisaliśmy, że tak powiem, cyrograf, że będziemy we wszystkim słuchać Niemiec. No te 115 kamieni milowych to jest najlepszym tego dowodem. Ale dopóki mamy państwo, to nadzieja zawsze jest, bo zawsze mogą się pojawić korzystne koniunktury międzynarodowe i zawsze można to naprawić. Natomiast jeśli byśmy stracili państwo, to już nawet jak się koniunktury pojawią, to my już nic nie będziemy mogli naprawić, bo już nie będzie czego naprawiać. Także taka jest moim zdaniem nadzieja. No wątła jest, ale dobra, jak nie ma lepszej, to dobra i taka. Proszę bardzo.
tutaj pan jeszcze, proszę.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu. Ja mam takie nietypowe pytanie, bo <clears throat> jest pan redaktor w Mielcu i <clears throat> raz pan opowiadał na spotkanie, że miał pan takiego przyjaciela, co jego ojciec tu w Niemcu pracował, co się urodził właśnie pan jakiś Michael, czy urbanista, czy architekt, czy jeśli to nie tajemnica, to może pan redaktor nam zdradzić, jak żeście się spotkali, czy jeszcze do tej pory pan z nim jakiś kontakt utrzymuje?
No on się urodził tutaj w Mielcu w 1943 roku. Ja nie wiem, czy on żyje, bo on był starszy ode mnie parę lat. On w 1943 roku się urodził, a ja w 1947, więc pewna różnica wieku, więc teraz już by miał powyżej 80 lat. Także nie wiem, czy żyje. A straciłem z nim kontakt, bo on się przeprowadził. Mieszkał we wschodnim Berlinie za komuny. Potem jak już po zjednoczeniu Niemiec córka moja młodsza pojechała do Berlina, to prosiłem ją, dałem jej adres, żeby tam, no okazało się, że on tam nie mieszka i nikt nie potrafił powiedzieć, dokąd się przeniósł, więc nie mam z nim kontaktu. Być może, że jakoś się uda czegoś dowiedzieć tam przez innymi kanałami.
Natomiast no, ja się z nim spotkałem właściwie przypadkowo, ale jakoś tak przypadliśmy sobie do gustu. No i się dowiedziałem, że on się urodził w 1943 roku w Mielcu. No i jak już żeśmy tak do konfidencji doszli, to ja mówię, słuchaj, jak się mamy przyjaźnić, to ja muszę wiedzieć, co twoi rodzice robili w 1943 roku w Mielcu. Myślałem, że się obrazi, ale się nie obraził i powiedział mi. Jego ojciec był inżynierem lotnictwa. No i został tu skierowany do pracy w Mielcu, sprowadził żonę, no i on się urodził i cała historia.
Jeszcze pan redaktor mówił, że w jednym z komentarzy, że rozmawiał pan z nim na temat nawet polityki Hitlera, że się sprzeczali.
Tak, tak. Znaczy nie sprzeczaliśmy się specjalnie, bo on, mnie to zresztą specjalnie nie zdziwiło, że on tam próbował, mówił, że Hitler właściwie dobrze chciał. No to ja mówię, może i dobrze chciał, ale mówię, no co z tego, że dobrze chciał, skoro w ciągu 12 lat doprowadził państwo do likwidacji i do okupacji. No to trudno nazwać tego, trudno nazwać go sukcesem niemieckim. Już pomijając to, że całe narody znienawidziły Niemców przez Hitlera. Także, no ale nie wiem, bo on tak, to zresztą to było za komuny, więc tam rzeczywiście inwigilacja była znacznie głębiej posunięta niż u nas. Bo myśmy szczerze ze sobą rozmawiali. On mi mówił, że ma takiego tam przyjaciela, takiego serdecznego. No i akurat tak szczerze ze sobą rozmawiamy. I ten przyjaciel zadzwonił do drzwi, ten najserdeczniejszy. Natychmiast temat rozmowy się zmienił na obojętny, tam przyjaciel przyjacielem, ale minimum konspiracyjne jest wskazane. Także tak to. Proszę bardzo.
Panie redaktorze, niedawno w tej naszej siermiężnej sejmowej rzeczywistości pojawiło się koło Konfederacji. No i z tego, co obserwujemy, te zamki tam troszkę zaczynają zgrzytać, coś tam się nie smaruje. Czy tam się w tej chwili, że tak powiem, odwala protokół 3%, czy może są jakieś inne aspekty, czy jest za dużo liderów? I jeśli mogę, drugie pytanko króciutkie. Nie wiem, czy pan lubi grillować, ale gdyby pan miał taką okazję, to kogo by pan do siebie na grilla zaprosił z aktualnej sejmowej albo senackiej tęczy?
No ja w Sejmie to mam kilku znajomych, Posłów, między innymi kolegę Mikke, z którym się przyjaźnię od kilkudziesięciu lat, co najmniej 40 chyba, a zaprzyjaźniliśmy się, jak siedzieliśmy w więzieniu w Białołęce. No i od tamtej pory się przyjaźnimy. No teraz to tak trochę luźniej, bo tam już nie współpracujemy tak ze sobą ściśle jak kiedyś. No ale to chętnie bym go zaprosił, między innymi po to, żeby go pociągnąć za język, jakby się pozwolił pociągnąć, co się właściwie w tej Konfederacji dzieje. Dlatego, że no to, co się w tej chwili dzieje, to mnie trochę martwi, bo ja Konfederacji kibicowałem i kibicuję. Dlaczego? Proszę Państwa, w 1990 roku zorganizowaliśmy taki kongres prawicy w sali kongresowej Pałacu Kultury imienia Józefa Stalina, na który zaprosiliśmy takich znanych nam działaczy ruchu narodowego, i starszych, i młodszych. Chodziło nam o to, żeby odciągnąć narodowców od narodowego socjalizmu. Od socjalizmu, mówiąc krótko. No i to częściowo się udało, częściowo nie. I teraz powstała ta konfederacja, w której zgodnie tam, przynajmniej na początku, współpracowali i narodowcy, i wolnościowcy. No to wydawało mi się, że ten pomysł z 90 roku wreszcie nabiera kształtu jakiegoś. No i jakieś 10% obywateli w Polsce coś takiego popiera. Ja nigdy nie liczyłem, że Konfederacja odniesie jakiś spektakularny sukces, bo to trudno, żeby odniosła w sytuacji, kiedy większość obywateli jeszcze nie rozumie, że rząd przekupuje ich własnymi pieniędzmi, ich własnymi pieniędzmi. Dzięki czemu no, rządy mogą robić z obywatelami co chcą. To się zresztą ta różnica się zaznaczyła podczas wyborów parlamentarnych w 2020 roku. Tamte partie należące do bandy czworga licytowały się w czasie kampanii wyborczej, która więcej pieniędzy wyda. A Konfederacja w tej licytacji nie wzięła udziału. Powiedzieli, że oni nie będą rozdawać pieniędzy, a też nie będą odbierać. I proszę zwrócić uwagę, że wszystkie te partie należące do bandy czworga ponad podziałami zgodnie uznały Konfederację za swojego wroga.
Moim zdaniem słusznie. Dlatego, że gdyby ten program przez Konfederację zaproponowany zaczął być realizowany, to tamte partie straciłyby rację bytu. Straciłyby rację bytu. Więc to całkiem słusznie uznały Konfederację za zagrożenie dla siebie. Nie dla Polski, tylko dla siebie, bo to interes Polski to jest całkiem inny niż interes partii należących do bandy czworga. Bo im zależy tylko na tym, żeby, znaczy tylko, no chyba tylko, żeby na Polsce pasożytować. Natomiast nie tworzą rządu polskiego, tylko własnego rządu. A ten własny rząd to mógłby im powiedzieć w jakimś momencie: słuchajcie chłopaki, tu się robi niebezpiecznie, zabieramy się do domu. I co my wtedy zrobimy? Dlatego trzeba wykorzystywać taką sytuację do tworzenia siły własnej, a sojuszników to mieć jeszcze przy okazji też. Zresztą jak się państwo ma siłę własną, to łatwiej mu o sojuszników. Proszę bardzo.
Dlaczego polski rząd nie robi kontrsankcji do Unii Europejskiej? Przecież jak kontrasankcji, czyli jeśli nakładają na nas różne tam sankcje czy tam kary, no to Polska jako kraj i jeśli mają większość w rządzie, powinni robić wszystko, co najgorsze, żeby ograniczyć wpływy, że tak powiem, interesów, no głównie Niemiec i Francuzów.
Czego nie robi? A to znaczy co? To znaczy co pan ma na myśli, co najgorsze?
Biznes, głównie chodzi o ich, że tak powiem, wpływy w cały przemysł, że tak powiem, opodatkować wyższe stawki, tak jak na przykład jak na Węgrzech sklepy wielkopowierzchniowe opodatkować wyższymi, jakby to powiedzieć, podatkami i w ogóle można, skoro się ma większość, można wprowadzać takie prawo, które, że tak powiem, jest oczywiście zgodne z europejskim, aczkolwiek nieprzyjemne dla biznesów, nieprzychylne, o może tak.
Proszę pana, ale proszę zwrócić uwagę, że polski rząd w bardzo niewielkim stopniu ma wpływ na tworzenie polskiego prawa. Zdecydowana większość ustaw, jakie Sejm uchwala, to są, jak to się nazywa, nie instrukcje, tylko, proszę, dyrektywy, tak, dyrektywy Komisji Europejskiej. Kiedyś nawet jeden z posłów tak pół żartem, pół serio powiedział, że zamiast 460 posłów to wystarczyłoby jednego tłumacza zatrudnić i to nikt by nie zauważył różnicy. Ja powiedziałem, że jeden tłumacz to za mało, bo by umarł z przepracowania, ale taka ekipa 20-osobowa to by wystarczyła. No, zdecydowana większość prawa, jakie u nas obowiązuje, to są te dyrektywy Komisji Europejskiej. W związku z tym, w jaki sposób pan sobie wyobraża, musielibyśmy wystąpić z Unii Europejskiej.
No właśnie tutaj się rodzi kolejne pytanie. Jeśli Anglia potrafiła UK chcą wyjść, no to również oni tam mówią, że będą robić jakieś alternatywy dla Unii Europejskiej. Można by było grać takim czymś, że po prostu szantażować, że zaczynamy jednoczyć inne kraje ze sobą, żeby po prostu nie wyjść samodzielnie, ale wspólnie z kilkoma tam, może różne tam nastroje panują i na Węgrzech, i może w Rumunii, że sojusz występujący, bo wiadomo, w pojedynkę jest ciężko wyjść, aczkolwiek w grupie jest bardzo łatwo. Ze wsparciem oczywiście, że tak powiem, Wielkiej Brytanii, dlatego że oni chcą, jakby to powiedzieć, podzielić Unię i to jest w ich interesie również.
Proszę pana, no to można puścić wodze fantazji, ale to przegranej przez Hitlera. Niemcy są państwem poważnym. Prowadzą politykę bardzo długofalową, czego niestety nie można powiedzieć o nas, bo to my od ściany do ściany się zataczamy, w zależności od tego, kto nas w którą stronę popchnie. Więc tak to widzę, wie pan.
No może ja troszkę inaczej, ale to nie rozmowa na dziś.
No myślę, że nie, no bo to jest, wie pan, bo to jest tworzenie takich wizji alternatywnych, ale no jest tyle niewiadomych przy tym, że ja, wie pan, no powiem tak, to mi kiedyś tak uzmysłowił taki mój znajomy, wie pan, dziennikarz francuski, właściwie to Żyd, ale no z korzeniami polskimi, mówiąc nawiasem, jego matka z Łańcuta pochodziła.
Nie mamy czasu na to.
No i, ale bardzo ciekawy człowiek. No i on mi powiedział, że porównywać można alternatywy istniejące z istniejącymi. Bo my sobie wyobrazić możemy wszystko. Co więcej, to, co my sobie możemy wyobrazić, to zawsze będzie piękniejsze od tego, co jest. Ale to jedna wada jest, że to nie istnieje. Więc trzeba porównywać alternatywy istniejące z istniejącymi. Proszę bardzo. Tak?
No ale widzi pan, mamy 3 miliony Ukraińców teraz tych uchodźców. Szantaż mógłby być również, jeśli nie dostaliśmy żadnych pieniędzy, że w ciągu 2 dób przewieziemy ich na zachód i, że tak powiem, przekażemy na niemieckiej granicy Niemcom. Oni...
Najpierw musiał ich pan wyłapać.
No, myślę, że chętnie dzisiaj.
No to wie pan, w ciągu 2 dni by się to panu nie udało z całą pewnością. A wie pan, jeszcze jedna rzecz jest, jeszcze jedna rzecz, wie pan. Tych Ukraińców i przedtem było w Polsce prawie 2 miliony. Większość z nich to są poczciwi ludzie i oni chcieli tutaj sobie jakoś urządzić życie, czy tam zarobić i tamtego. Ale ostrożność nakazuje, żeby, proszę pana, brać pod uwagę możliwość, że niewielka część, tam powiedzmy 0,5% czy 1%, co by było bardzo groźne, może być zadaniowana wywiadowczo, a nawet dywersyjnie.
I dla sprawnej, wie pan, centrali wywiadowczej poderwanie, i to niekoniecznie przez ukraińską bezpiekę, tylko na przykład przez niemiecką. I proszę pana, poderwanie właśnie takich ludzi, żeby tutaj w Polsce rozpoczęli wołynkę, czyli niszczenie mienia, mordowanie ludzi i tak dalej, no co by to spowodowało? Pamiętajmy, że obowiązuje ustawa 1066, która przewiduje możliwość interwencji zbrojnej państw obcych, żeby uśmierzyć rozruchy Rzeczypospolitej. No to mamy sytuację taką i proszę bardzo, wkracza Bundeswehra i wie pan, robi z nami porządek. No. Więc to, wie pan, trzeba się z tym liczyć. To nie jest tak, że wie pan, w polityce trzeba nie tam, żeby to nas paraliżowało, ale trzeba doceniać element siły.
Tak, dlatego każdy kraj zrobił limit. Tam Niemcy, Anglia, Francja, a Polacy bez limitu. Dlatego
No to tym gorzej, że myśmy nie zrobili.
no to właśnie dlatego szantaż mówię, że
No to tym gorzej, wie pan. Co więcej, zrobiliśmy takie głupstwo, żeśmy tych ludzi wzięli na utrzymanie.
też.
No to proszę pana, jeżeli, a jeszcze w dodatku pojawiają się takie pomysły, no już program pilotażowy ma być wprowadzony tam w województwie warmińsko-mazurskim, dochodu gwarantowanego. 1300 zł na obywatela, bez względu na to, co robi, nawet jak nic nie robi. No teraz, czy na przykład no, rodzina się składa z rodziców dwojga i dwojga dorosłych dzieci. Każdy dostaje po 1300 zł. Będzie im się chciało pracować? A po co? Po co? No więc, wie pan, owszem, na czarno tam mogą próbować, żeby nie płacić podatków żadnych i tak dalej. Ale no to poza tym trzeba będzie wypuścić dodatkową ilość pieniędzy na rynek, bez żadnego ekwiwalentu w towarze. No to inflacja podpełznie do 20%. To jest całkiem realne do końca tego roku. Rząd nawet z inflacji jest zadowolony, dlatego że podatki pośrednie liczone są w procencie od ceny. Więc jak ceny są wyższe, to w liczbach bezwzględnych rząd dostaje więcej pieniędzy. Co prawda musi trochę więcej wydać, no ale wie pan, tam Dostaje więcej, więc więcej można tam sobie wziąć na boku i tak dalej. No to tak to zawsze jest z rządami, to tak jak mówił, pisał właściwie pozbawiony złudzeń ksiądz biskup Ignacy Krasicki we wstępie do bajek. Był minister rzetelny, o sobie nie myślał, prawda? To nie ma takich ministrów. To wszystko to być może prawda, pisał ksiądz biskup, jednakże ja to między bajki włożę. <laughs>